Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Daro Lew, przedstawiciel Nottingham Forest.
Siemaneczko, witam wszystkich. Tak jest, oczywiście dzisiaj Nottingham Forest, ale chciałbym zacząć od mojego nowego kawałka, bo tak się wszyscy dopytywali i e, oczekują, więc zapraszam was wszystkich, e, Daro Lew, e, na mój kanał. Nowa nuta już wleciała, jest to Wiksa, groźna Wiksa. Będę wychodził z tą piosenką do walki z Bagietsonem, Lamą, także serdecznie zapraszam. Dzięki, z góry.
Daro, to z... jakiś refrenik chociaż teraz.
Adzia, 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 wszyscy w strachu, strachu, strachu. <laughs> Musisz to przesłuchać.
Teraz, po, tak, po takiej zapowiedzi, Daro sto procent.
Musisz, musisz to przesłuchać. Jest jazda jak chuj.
Ja już, ja już wiem, ja już wiem, że nie dość, że przesłucham, to jeszcze łapkę w górę zostawię, Daro.
Groźna Wiksa. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
Daro.
I to wam też oczywiście dziękuję.
No, też zostawcie łapkę w górę oczywiście.
Dziękuję, dziękuję.
Oczywiście. Wszyscy w strachu oczywiście, nie?
A wszyscy w strachu.
Ja myślę, że to bańkę, bańkę zrobi spokojnie.
Jest Adzia, Adzia, wszyscy w strachu.
Da, Daro, powiedz mi, dlaczego na koniec...
Muszą być wszyscy w strachu. Bagieta już jest w strachu.
Da, właśnie, a propos bagiety, dlaczego na koniec panelu tego biednego bagietę pomówiłeś o, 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 te, o zajumanie i to nie z mrówki, to z Ikei!
Ach, czy z mrówki, czy z Ikei, nieważne.
Jeden, ten, i ten...
Ważne, że się wkręcił w to, no. Wkręcił się, no jak można, zaje... <laughs> jak można zajebać ołówek i temperówkę z Ikei?
Myślę, że tam nie ma temperówki, tam tylko ołówki są.
Za darmo dają, za darmo, ale bagieta jak zwykle nie zajarzył, więc się wpalił się, no i ma przejebane ze.
Ale mocno się zdenerwował. Powiedział, że nie można tak pomawiać.
Tak, nie wolno tak pomawiać, no i nie wolno pomawiać, absolutnie. Ale żartować można. Ale bagieta nie żartuje, bagieta wszystko bierze na poważnie, więc...
Ja już... No bo między wami nie było takiej złej krwi, no tylko ten jeden, jeden cios, potem było spokojnie cały panel chyba. Tak. Cały panel było, było spokojnie, cały panel.
Tak, no przeprosiłem go, bo uważam, że się źle zachowałem ogólnie, bo to... E, no nie, no nie, nie, mówię szczerze, że po prostu nie powinienem się tak zachować. Troszeczkę, że tak powiem, nabrało się tych emocji. E, no nie, nie będziemy już cofać czasu do tyłu, bo się nie da, bo nie można tak zrobić zegarkiem. No także biorę to na klatę, no ale tak mówię, umiem też przypierdolić, ale umiem też przeprosić, nie?
No dobra, to dlaczego tak sprowokowałeś? Na sam koniec bagieta, a nie na przykład na początku panelu, żeby coś się potem działo.
No nie wiem, jakoś tak wyszło, kurwa, wiesz o co chodzi. No ja uważam, że e, nie powinienem się tak zachować i tyle, no. Proste, proste.
No Dar, czyli Bagieta powiedział, że żebyś tak nie mówił, bo on tam zaraz przybiegnie do ciebie, już było blisko.
No to jest skoczny chłopak, on szybko przeskakuje.
Nie no, on zawsze szybko biegał jakoś, ale wiesz co, powiem ci tak, jak wcześniej tak na wszystkich latał, biegał, kurwa, skakał, to na mnie jakoś, kurwa, nie wiem, no chyba jest w strachu ci to.
To na ciebie nie. Ale myślisz, że serio bagieta się boi?
Chyba jest w strachu, mi się wydaje, że nie no, ja go nie lekceważę, tak jak mówię, teraz mówię poważnie, nie mogę go zlekceważyć, bo tak jak mówię, ja zawsze każdego szanuję. To, to jest show, wiadomo, bawimy się i tak dalej, ale w klatce idziemy się już gryźć, nie? Lew, nie wiem, no z Koczkodanem dzisiaj, bo taka jakaś baska nie był, to nie był tiger. <laughs>
Moi drodzy, bo wy tego nie widzicie, ale totalnie naprzeciwko nas stoi właśnie bagieta i ty tutaj na czutce cały czas, Daro, jesteś.
Tak, ja muszę być na czutce, bo, bo cały czas coś wykrzykuje w moim kierunku, coś tam widzę, że cały czas mi coś tam pokazuje, mówi o jakichś hienach, nie wiem o co kaman, czy znowu hieny wbiły się do tego towarzystwa zoo.
Jak to lew w dżungli.
Ja jestem oczywiście Daro Lew, zawsze będę, no i tutaj tige, Tigera, Tigra traktuję poważnie, nie?
Ale jesteś tak czujny, że naprawdę myślisz.
No tak, no lew zawsze jest czujny.
Ale bagieta, bagieta mógłby na ciebie wlecieć? Tak ci się wydaje?
Eee, czujność lwa nigdy nie, nie próżnuje.
Instynkt.
No wiadomo, nie?
Dobra, a jak oceniasz prze...
Jeszcze jest lwica, nie? <laughs>
<laughs> A jak oceniasz przebranie bagiety dzisiejsze?
Eee, fajnie się przebrał, tylko z tą maską coś mu nie wyszło, chyba na szybko gdzieś tam w tej mrówce czy tam Ikei kupił, kurwa, ale...
To jest maska kosmity. kosmity.
Koczkodan, to wygląda jak koczkodan bardziej, kurwa.
Stąd wygląda jak kosmita.
Ale jak nie było, no to rozumiem, nie? Bo jakby była, no to pewnie by miał, no ale że nie było, to jeszcze można zrozumieć.
Dobra, a jeśli chodzi o same umiejętności bagiety, to jak, jak je oceniasz? No bo ma charakter, nie?
Nie no, ma charakter, nie? Ma charakter i to tego mu nie może nikt odmówić. I akurat tu nie żartuję, bo chłopak ma charakter, pokazał to, no pokazał to ostatnimi dniami, za to ma u mnie szacunek, nie?
Dobra, Daro. Ostatnio powiedziałeś, żebym nie pytał Filipka, dzisiaj tego nie powiedziałeś, więc niech się dzieje, wola nieba. Pytanie, pytanie o Filipka, czy ta walka w końcu się odbędzie?
Tak jest. Nie, ja uważam, że się nie odbędzie.
Jak to?
Ja, się, ja uważam, że się nie odbędzie z tego względu, że e, no trudno, ludzie może chcą tej walki, chcieliby tego rewanżu, ale niestety e, Pasikonik czuje się chyba pod mocnym butem moim, że go kraszę, ten smaszyc, więc boi się.
Darku.
E, I tyle, no nie ma co gadać o tym, jeżeli nie chce, wymyśla, coś tam cały czas odmawia, no to mi się wydaje, że chy z tego będzie, nie?
A temat tej walki cały czas gdzieś tam jest, tak?
Znaczy ja bym chciał, nie?
No.
Żeby, żeby nie było, ja bym chciał.
No ale były jakieś negocjacje, żeby ta walka się ponownie odbyła?
Dostał dwie oferty, nie?
I odrzucił.
Tak.
No dobra, ale odrzucił i powiedział, że już więcej z tobą nie chce, czy odrzucił teraz, bo ma innych przeciwników?
Nie, odrzucił, odrzucił, bo mówił, tłumaczył się, że niby dostał lepszą jakąś ofertę, nie? Że dostał Dubiela, czy tam wtedy, nie wiem.
No, no.
Także jego sprawa, tak, ja, ja uważam, że to, to ta walka powinna się odbyć już wcześniej, e, no bo dużo ludzi chciało tej walki, dużo ludzi, e, z, przeważnie moich fanów chciało, żeby mu e, wyrwał włosy i tak dalej, no ale jak nie, <laughs> nie będę na chama kogoś zmuszać, nie?
A mówił, że tak, że wtedy miał... No, no, no.
Jak ktoś nie chce, to wiadomo, nie?
No dobra, ale poten- potencjał tej walki jest cały czas chyba ciekawy.
Ja uważam, że jest, a ludzie też dużo mi wypisują, kiedy ta walka gdzieś tam, jak daję jakiś komentarz, to widzę, że cały czas się pytają, kiedy walka, jemu też tam wbijają od czasu do czasu. Może teraz już mniej, bo, bo temat, temat się urwał, ale jeszcze mu tam wbijają, że się obsrał i tak dalej, nie?
No dobra, Darku, powiedz mi, a rewanż z Natanem Marconiem? Chciałbyś?
Rewanż z Natanem Marconiem. Nie, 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 nie. Uważam, że Natan jak przegrał teraz z Piotrkiem jedną ręką, to no raczej musiałby coś wygrać, nie? Takiego, wiesz, poważnego. Znaczy generalnie, kurwa, ja nie mam z nim spiny, nie? O co chodzi, że nie mam z nim, kurwa, dobrze żyjemy, kurwa, wiadomo, że on robi swoje, ja swoje, on idzie swoją drogą. Nie, ja uważam, że tu, tu nie ma potencjału w tej walce. To prędzej z Pasikonikiem, nie?
To jaki jest jeszcze? To jaki jest jeszcze oprócz Filip?
Pasikonika to tak chciałbym zbić z tego względu, że Natana już zbiłem, a z nim przegrałem, więc chciałbym się odkuć, nie? No ale jak nie daje mi szansy, to co mam kurwa zrobić? No chyba, że mu zaproponują jemu jakąś dobrą kasę, to wtedy może się zgodzi, ale pewnie zaś będzie wybrzydzał, a bo Darek za ciężki, bo za dobry. Bo to...
Dobra, Darku, a, po...
Jak to Pasikonik, nie?
a powiedz mi, Darku, jeśli...
Tam se skacze, tu coś zaśpiewa, kurwa i...
A jeśli nie Filipek, to kogo ty jeszcze masz na horyzoncie właśnie z takim potencjałem, żeby coś ciekawego się działo?
Eee, wiesz co, nie chcę teraz o tym rozmawiać, naprawdę skupiam się na tym e, koczkodanie, lamie, tiger, nie wiem co to już kurwa jest, w sumie, w sumie trzech nawet może być, trzech na...
Nie no, maska kosmity, no przecież... Albo takiego ducha.
Z U F O czy co, nie wiem o co kaman. No może, no może już teraz już nie wiem naprawdę co, co tu się dzieje, może rzeczywiście jakieś nadsiły, jakieś nadprzyrodzone potrzebuję, żeby, wiesz, no ja jestem zwykły chłopak, e, chuligan taki mały, kibic, Forest i tyle.
Chodzisz na jakieś ustawki w Anglii?
Nie, nie, a sorry, powiedziałem chuligan. Sorry zaś za to. Nie, no kibic. <laughs>
Kiedy byłeś ostatnio na meczu?
E, o, wiesz co, powiem ci, że tak szczerze, mm, w tym roku nie. W tamtym roku byłem bodajże październik lub listopad. O. Cały czas w rozjazdach, cały czas praca, wiadomo, trzeba się udzielać więcej w Polsce niż tam, więc... E, ale ostatnio wygraliśmy, e, to znaczy przedostatnio <laughs> wygraliśmy, a teraz przegraliśmy. Ale do przodu, na pewno Nottingham Forest się e, utrzyma i jeszcze raz zapraszam na mój kanał Daro Lew.
Dzięki, Darku. Czek, czek. Utrzyma.
Posłuchajcie mojej nuty, bo będzie chyba hit lata.
Adzia!
Wow!
Adzia!
Dzięki.
<laughs> Dzięki.
Dzięki. <laughs>